Piona widzowie, ja jestem Albi, to jest kolejny materiał z FIFA Mobile dwadzieścia dwa i zapraszam was serdecznie na króciutki, szybciutki, yy, ale fajniutki odcinek z FIFA Mobile na temat oczywiście najważniejszej zakładki, czyli Ultimate Team of the Season utotsy. Zanim oczywiście yy, wprowadzę was do tego yy, najważniejszego wydarzenia w tej Fifie, czy też najciekawszego, to się o tym przekonamy yy, podczas tego odcinka. Zapraszam i zachęcam oczywiście do wbicia na Instagrama Albi podłoga i tu podłogo, bo powolutku zbliżamy się do liczby tysiąca subskrypcji, czy też followersów. No po dwóch latach już by wypadało, żeby kanał, który ma prawie trzydzieści koła, wbił też tego tysiaka na Instagramie. Yy, no ale co zrobić, nie jest to ode mnie zależne, w każdym odcinku was zachęcam, ale tylko jeśli wy naprawdę tego chcecie, czy macie ochotę w ogóle, bo większość wiadomo, że na takie reklamy reaguje zwykłym zlaniem i nie mam o to do nikogo pretensji, bo wiadomo, że, yy, że jest to yy, powszechne. Yy, no i co? Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym materiałem i oczywiście zachęcam was, żebyście teraz kontynuowali oglądanie, bo oczywiście najważniejsze rzeczy yy, teraz się dzieją. Niestety, no nie należy do osób, które wydają hajs na FIFA, też nie mam ani gemów, ani żadnych FIFA pointsów, więc openingu w tym odcinku takiego fajnego nie będzie. Będzie tylko po prostu prezentacja kart, ale no wiadomo, tutaj takie moje zdanie będę wyrażał, zobaczymy, co ciekawego tutaj się oczywiście na nas czeka, ale myślę, że wszyscy się z tym zapoznaliście. Teraz tylko pytanie, żeby wspólnie to razem ewentualnie w komentarzach przedyskutować, więc jeśli, jeśli macie jakieś zastrzeżenia, to oczywiście dawajcie znać. Jestem ciekaw waszych tutaj oczywiście waszego zdania, waszych opinii na temat poszczególnych kart czy zjawisk w FIFA Mobile dwadzieścia dwa. I tak wygląda mój zespół, moi drodzy. Osoby właśnie, które na Instagramie mnie w miarę tam śledzą, to powinny wiedzieć, że ostatnio wpadły dwie nowe, mocarne, fantastyczne karty do mojego zespołu. W sumie to trzy, bo nawet ten Di Maria jeszcze był, w ostatnim odcinku go jeszcze nie było. Właśnie pod to zmieniłem sobie formację z cztery dwa dwa, cztery cztery dwa na cztery dwa cztery, moi drodzy, więc już mamy zamiast tych dwóch bocznych pomocników, dwóch skrzydłowych i myślę, że wyszedłem na tym bardzo dobrze, ponieważ yy, o ile bardzo dobrze mi się grał zarówno Carrasco, jak i Mahrezem, no to Neymar zjada tą dwójkę po prostu, no wiecie, dla nich to jest kompletnie nic, dla niego. No i co? Neymar wybity na dwudziesty piąty poziom, nie mogłem się powstrzymać, żeby, no wiadomo, kosztuje to trochę końców i jest to jak najbardziej trochę bolesne, że, że już spadła ta, ta liczba, powiedzmy z tych osiemdziesięciu na raptem pięćdziesiąt milionów, ale wiadomo, to wszystko kosztuje FIFA Mobile, tutaj nie tylko zawodnicy kosztują, ale też właśnie skill boosty, wbicie zawodników, to wszystko oczywiście wymaga wydania coinsów. No i co? Neymar da Silva Santos Junior, marzyłem o tej karcie i tym bardziej fajne jest to, że odebrał sobie Totsa, którego nie ma w Ultimate Tots, więc nie ma już lepszej wersji Neymara na ten moment i czy kiedykolwiek wyjdzie, nie wiem, ale planuję, żeby tego zawodnika y, mieć na, do końca na endgame, nawet jak statystyki może już pod koniec będą nie dojeżdżać, to cały czas on się będzie bronił tymi gwiazdkami. pięć na pięć, moi drodzy, zarówno pięć gwiazdek słabszej nogi, jak i oczywiście pięć gwiazdek sztuczek robią z niego potwora totalnego, powyżej sto czterdzieści pace'a, prawie sto czterdzieści agility. Shooting oczywiście odstaje, ale to wiadomo, Neymar najlepsze, najważniejsze jego atuty to są właśnie te po lewej stronie. Potem oczywiście im bliżej prawej to trochę odjeżdża, ale też i tak podanie prawie sto dwadzieścia, nie ma się do czego przyczepić, jest to oczywiście lewoskrzydłowy, więc głównym, główne jego atuty, główne y, atrybuty, które musi mieć y, na bardzo wysokim poziomie, ma, więc wszystko się zgadza. Do tego sylwetka fantastyczna, która w FIFA zawsze była genialna. Y, po drugiej stronie Di Maria to oczywiście wiadomo, nawet nie ma podjazdu, nawet nie jest zbity na ten sam level.
Zawodnik oczywiście P S G, czyli w sumie rówieśnik klubowy, można powiedzieć, jeszcze Neymara, aczkolwiek już nie, bo yy, oczywiście Angel Di Maria opuścił właśnie P S G yy, po tym sezonie, więc już yy, zawodnikiem francuskiego klubu nie jest. I drugi zawodnik to jest Clarence Seedorf, już od dłuższego czasu mówiłem, że go też chcę mieć w składzie yy, na C M i pozbyłem się Valverde, który na początku jakąś tam robotę robił, miał swoje lepsze, gorsze momenty, ale tych gorszych było znacznie więcej, przez co cieszę się, że już go nie ma i cieszę się, że jest nowy zawodnik, jest to oczywiście tutaj legendarny piłkarz Milanu, Holender, który spędził w tym klubie znaczną, lwią część swojej kariery, jak nie całą karierę, już nawet nie wiem, czy jeszcze w innych klubach grał Clarence Seedorf. No i co? Jego, u niego szwankuje defending na pewno. W praktyce ciężko mi powiedzieć, czy tak faktycznie jest, bo zagrałem raptem kilka meczów head to head, więcej oczywiście na więcej czasu nie było przez te kilka dni, które dopiero posiadam tutaj ikonę eventową z eventu tots, oczywiście ze Star Passa. A cała reszta, no pace jak na pomocnika bardzo przyjemny, tak samo strzały, podanie ma fantastyczne, ale tak musi być w jego przypadku. Też ma fajny dribbling, sylwetka mi się bardzo podoba, jest to taki bardziej drobny niż, niż, niż potężny piłkarz, ale też nie jest jakiś mega niski, jakiś drobniutki, bo jest dość przy kości, więc nie jest to taki Xavi czy Pirlo, jest to Seedorf, który na pewno, na pewno jest bardziej grywalny od tej dwójki, mimo że w prawdziwym świecie futbolu to, to myślę, że jakby się spytało sto osób na, na ulicy, to znaczna, znaczna większość wskazałoby właśnie na Pirlo czy Xaviego jako tych lepszych właśnie od Seedorfa, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo z punktu widzenia FIFA Seedorf to jest naprawdę bardzo fajna karta i na razie nie narzekam, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Tymczasem przechodzimy do toców, utoców. Szybko Wam pokażę, jak się prezentuje obecnie zakładka main, a potem przejdziemy sobie już do takich bardziej wyliczeniowych rzeczy, kogo jestem w stanie zrobić, czy uda mi się zrobić kartę jeszcze yy, ze starterów, czy jednak maksymalną moją możliwością będzie po prostu karta rezerwowa. Zobaczymy. Myślę, że rezerwę na pewno zdobędę, czy zdobędę startera, to zależy od tego, czy coinsów starczy, bo tam naprawdę wymaga to sporo coinsów, czy to się w ogóle opłaca, czy yy, koszt tego, tych wszystkich punktów, jakie trzeba robić, jakieś wymiany, exchange, czy to w ogóle się opłaca i przełoży się na to, że dostaniemy kartę, która jest warta więcej niż to, co włożyliśmy. Tego jeszcze nie wiem, bo ceny oczywiście jeszcze się nie ukształtowały i one z biegiem czasu będą się zmieniać, bo wiadomo, że za dwa tygodnie już więcej osób będzie miało okazję odebrać tych piłkarzy i wtedy te ceny siłą rzeczy muszą spaść w dół, spaść, no po prostu spaść, <laughs> nie w dół, no bo to logiczne, nie mogą spaść na górę, ale wiecie, o co chodzi. Yy... Także co? Yy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiadomo, że ja bardziej pod koniec eventu będę yy, tych zawodników odbierał. Standardowo gramy sobie oczywiście skill game, tylko w tym przypadku mamy także nie jak co tydzień, czyli oczywiście liga, yy, punkty do, do danej ligi, tylko po prostu mamy yy, na zmianę Liga Hiszpańska, Liga Francuska, oczywiście Liga Włoska, wcześniej była tam angielska, Bundesliga czy Community i to się oczywiście będzie zmieniało, więc jeszcze sporo punktów do wyciągnięcia, plus pełno ticketów, więc yy, jestem bardzo, bardzo też blisko, żeby zdobyć sobie już mój cel upragniony. Yy, Czyli oczywiście ostatnia karta tots, jaką prawdopodobnie odbiorę sobie właśnie w tym evencie i jest to Milan Skriniar. Myślę, że dało się wyciągnąć więcej z tego eventu, tak szczerze patrząc, ale E A też nie pomagało, żeby motywować graczy, żeby grać codziennie w ten event i naprawdę zdarzyły się momenty lenistwa, że mi się po prostu nie chciało, ale myślę, że większość z was yy, tak miało, jak nie wszyscy i po prostu yy, no cóż, o ile w tamtych fifach zawsze byłem bardziej wytrwały, to teraz trochę to wszystko przygasło. W dalszym ciągu, no jaram się, że, że odbiorę sobie jakąś tam fajną kartę z utoców, bo na pewno jest czego wybierać i te karty są fantastyczne i to też trochę y, znowu y, obudziło jakiś tam entuzjazm u mnie, y, jeśli chodzi właśnie o fifę. No co, Milan Skriniar, fajna karta, tak jak już wcześniej mówiłem, odbiorę sobie go za praktycznie kilka dni, bo brakuje mi zaledwie cztery tysiące punktów z Serie A, więc y, szybko to uda się załatwić. No i co do toców, moi drodzy, od dłuższego czasu już wiedzieliśmy, jak to będzie mniej więcej wyglądało, ponieważ oczywiście od początku eventu yy, pokazywało nam się oczywiście to te, te mechanizmy, jak to będzie wyglądało, czy mo-, jak możemy sobie właśnie wymienić graczy. I mamy dwie jakby kategorie, dwie zakładki. Pierwsza z nich po lewej stronie to są oczywiście yy, zakładka, gdzie punkty yy, Ultimate, wiadomo, które nam potem yy, pomogą w tym, żeby odebrać sobie gracza Ultimate, yy, zdobywa się w taki sposób, że się wymienia po prostu rezerwowych zawodników i możemy z tych sześciu w sumie dostępnych exchange'ów zrobić trzy, więc yy, pięćdziesiąt punktów oczywiście na exchange, a więc w sumie sto pięćdziesiąt punktów możemy zdobyć z samych tych wymian, yy, plus oczywiście w pasie yy, jeszcze jest pięćdziesiąt, więc już dwieście, yy, także no praktycznie rezerwa jest pewna i teraz właśnie pytanie, czy uda mi się zrobić jeszcze kartę dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli yy, już startera. Yy, wymieniam sobie właśnie z danego tutaj, z danej ligi, tutaj mamy akurat community, ale wiadomo, że jest jeszcze pięć pozostałych lig, yy, jakie doskonale znacie i mamy pięciu zawodników osiem dziewięć plus, potem yy, trochę mniej karty dziewięćdziesiąt plus, potem jeszcze mniej dziewięćdziesiąt jeden plus i nawet jedną kartę dziewięć trzy plus, więc koszt tych trzech S B C naprawdę może opiewać nawet o dwudziestu milionach. Yy, to trochę oczywiście będzie bolało portfel, ja ten hajs jeszcze mam. Yy, myślę jeszcze nad zakupem Eto, ale na razie się wstrzymam, bo najważniejsze jest to, żeby oczywiście starczyło hajsu na to, żeby sobie odebrać jakąś fajną kartę właśnie z zakładki utots. A tutaj już jest trochę ciężej, ponieważ żeby zdobyć kartę Ultimate, to potrzebujemy oczywiście tych punktów Exchange Token, jakie zdobywamy przy odbiorze danej karty, Team of the Season, i trzeba przepalić karty starter. One są naprawdę drogie. Najtańsza karta, najtańsza karta, czyli oczywiście karty dziewięć cztery starterów, to kosztują sześć siedem milionów coinsów. I z tego, co ja liczyłem, to właśnie potrzeba mi tylko tej jednej karty dziewięć cztery, żeby potem mieć czterdzieści punktów i one mi się przydadzą, żeby w ostatecznym rachunku mieć już trzysta pięćdziesiąt punktów, a właśnie tyle punktów potrzeba na kartę startera, ponieważ no tak jak mówiłem wcześniej, sto pięćdziesiąt punktów za exchange z rezerw, pięćdziesiąt w tym pasie, którego oczywiście mamy nowego, tam gdzie też jest Ronaldinho. Mogę wam na końcu jeszcze ewentualnie tego Ronaldinho pokazać, ale nie wiem, czy jest to aż tak ciekawa sprawa. Dla mnie przypadkiem przynajmniej nie jest, bo, bo nie pasuje pozycjowo, pozycyjnie, co ja gadam. No i co, moi drodzy, sześć meczyków, w których musimy właśnie mieć sześciu zawodników z danej ligi i wtedy otrzymujemy sobie pięć punktów. Teraz oczywiście już pokazały się Star Pass Pointy, bo jak ktoś jest takim spocuchem ekstremalnym, to może oczywiście dalej napieprzać te, w te meczyki, tam zdobywać sobie te piętnaście Star Pass kredytów. Ja oczywiście takowym nie jestem, więc nie mam zamiaru już więcej w to grać, tylko po to grałem oczywiście, żeby zdobyć sobie te punkty. I w sumie było oczywiście pięć na każdy mecz, czyli w sumie trzydzieści, to się ref-, refreshuje co tydzień, więc dwa tygodnie mamy, także będzie sześćdziesiąt z tego jeszcze. Także w tym przypadku już mamy dwieście sześćdziesiąt punktów.
Ym, no właśnie, yy, plus czterdzieści właśnie za, za tego startera, jakiego bym zrobił w tym przypadku dziewięćdziesiąt cztery yy, overall, to mamy trzysta punktów i pięćdziesiąt punktów jeszcze gdzieś mi umknęło. Yy, nie wiem, czy sobie przypomnę, czy po prostu coś wcześniej popieprzyłem i więcej już punktów nie zdobędę. Yy, nie wiem, nieważne. No i moi drodzy, mamy samych zawodników, tak się to prezentuje, najlepszy, najwyżej oceniona karta sto jeden, nie oczekiwałem tego, bo w tamtych latach, wiecie, było tak, że y, tam chyba Lewandowski ma dwa razy z rzędu chyba najwyżej ocenioną kartę i właśnie była to karta chyba sto pięć FIFA Mobile dwadzieścia i sto sześć FIFA Mobile dwadzieścia jeden albo na odwrót, coś w tym stylu, więc jak, jak wiecie dokładnie, to mnie poprawcie. W każdym razie bardzo wysokie overale, tutaj maksymalnie jest sto jeden i mi się to bardzo podoba, bo nie lubię takich właśnie wywindowania. Ogólnie najlepiej było, jakby maksymalny overall to był nadal sto, tak jak to było w dziewiętnastym, osiemnastym i w tych najlepszych właśnie złotych czasach, jak ja, jak, jak ja to chętnie mówię, FIFA Mobile. No ale co, i tak jest bardzo nieźle, więc na to akurat nie mogę narzekać, że tam wywalili overale nie wiadomo jak yy, i to po prostu psuje grę, nie ma co się oszukiwać. Najlepszy jest Benzema, nie ma tutaj też żadnych wątpliwości. I ogólnie taka trójka najlepszych piłkarzy, jeszcze można pod to podpiąć Salaha i Mbappé. W Europie prawie wszyscy ofensywni zawodnicy, ale tak to po prostu już jest, moi drodzy. Karim Benzema, De Bruyne, Lewandowski, Salah, Mbappé. I też E A wcześniej potwierdziło, że wszyscy zawodnicy ofensywni z, ze starterów utots będą mieli pięć gwiazdek słabszej nogi. No i w tym przypadku również tak jest oczywiście. Benzema, y, trochę pace y, słabszy, Lewandowski ma praktycznie identyczną kartę, więc to są dwie karty na podobnym poziomie i teraz pytanie, kto wam pasuje bardziej do składu, ale to chyba tylko dla osób, które yy, hajs wydają, bo tych zawodników free to play oczywiście nie da się zdobyć. Kevin De Bruyne też fantastyczna karta C M, to myślę, że są spokojnie karty endgame. Salah, porównywałem ostatnio jego statystyki chociażby z Prime ikoną Garrinczy i ku mojemu zdziwieniu, albo nie wiem czy zdziwieniu, bo to są jednak karty utots, to są fantastyczne karty, ale mimo wszystko yy, dotychczas ikony Prime były nieosiągalne, a w tym przypadku mamy Salaha, który ma identyczne statystyki właśnie jak Garrincha, legendarny yy, brazylijski skrzydłowy. Fantastyczny jest też oczywiście Mbappé, no tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że jest to karta znakomita z second strikerem, pięć gwiazdek słabszej nogi, pięć sztuczek. Wow, no to jest chyba najlepsza karta ofensywna z wszystkich, razem z Salahem bym powiedział, więc ta dwójka najbardziej rozpierdziela tutaj, bo Benzema oraz Lewandowski mają swoje braki i to dość istotne braki. No co, Van Dijk fantastyczny obrońca, to wiadomo, nie, nie trzeba się oszukiwać, stówkę pace'a ma, więc jest całkiem git, a reszta statystyk to nie podlega żadnym wątpliwościom. I tu jest bardzo ciekawa karta, na którą myślę, że też zwróciliście uwagę na Camie. Jak ktoś potrzebuje Cama, to obecnie lepszego nie znajdziecie, moi drodzy. Żaden Nakata eventowy, żaden kurczę, nawet Sokrates, te karty nie mają w ogóle żadnego podjazdu do tego to zawodnika, czyli oczywiście Christopherem Nkunku, który zasłużył spokojnie nawet na to, żeby mieć kartę sto overall, ale dostał dziewięćdziesiąt dziewięć, więc absolutne minimum, jakie powinien dostać. No bo sezon jego to był kosmiczny, on miał chyba z pięćdziesiąt w sumie udziałów przy bramce, czyli goal plus assist. To jest po prostu wynik kosmiczny na tej pozycji. On nawet nie był typowym snajperem, oczywiście był, grał bardzo wysoko w tym Leipzigu, Yy, ale mimo wszystko nie jest to środkowy napastnik, czy tam wiadomo, a i tak miał statystyki po prostu kosmiczne. No i statystyki też same w sobie są świetne. Pace trochę gorszy, tak właśnie na poziomie lewego czy Benzema, ale cała reszta wszystko powyżej stu dziesięciu i to grubo powyżej stu dziesięciu, więc no Christopher Nkunku znakomita karta i karta, którą ja osobiście, na którą ja najbardziej poluję, bo potrzebuję C B K obok Skriniara, właśnie jeszcze do Koulibaly'ego by się przydał jakiś potwór i właśnie nim jest Marquinhos, sto dwa pace'a, też statystyki defensywne bardzo fajne. Marquinhos to ma też taką sylwetkę, że fajnie się nim gra w tej obronie. No i co, boki obrony lepsze od Arnolda, który jest po prostu trochę wolny dla, jak na swoją pozycję, jest Hernandez, ale wiadomo, że na prawej stronie też za bardzo, oprócz Filipa Lama, który jest po prostu nieosiągalny, jest tylko Zanetti, który ewentualnie mógłby jakoś konkurować z zawodnikiem Liverpoolu, ale wydaje mi się, że Arnold jest po prostu lepszy, jest to świeższa, nowsza karta, więc yy, też fajna opcja, jak potrzebujecie R B K, jak macie inne pozycje yy, tutaj yy, już yy, zapewnione, no to właśnie myślę, że Arnold jest świetny wybór. Zresztą wszystkie te karty są fantastyczne, tutaj nie ma wyjątków i naprawdę każda karta jest dobra. A jeśli chodzi o rezerwy, to nie będę wszystkie, wszystkich yy, omawiał yy, od początku do końca, ale z tych słabszych kart to bym wyróżnił chociażby Luk-, yy, Lukasa Paquetę, yy, któremu braki tam, chociaż to jest sam, na camie, więc też karta nie jest aż taka yy, tragiczna, tutaj karta żadna nie jest tragiczna. Ym, jeszcze co mi przychodzi do głowy, no to ewentualnie Luka Modric, który na C M-ie powyżej stówki, po, poniżej stówki ma y, trzy statystyki, to jest myślę trochę za dużo na tym etapie gry, na tak wywaloną kartę Luka Modric mógłby być trochę, y, trochę jeszcze lepszy, ale wiadomo, też źle nie jest. Y, Berardi na R M-ie też wygląda co najwyżej dobrze, moi drodzy, ponieważ poniżej stu dziesięciu pace'a y, na tym etapie, na tej pozycji, wydaje mi się, że to jest trochę takie niedociągnięcie, ale no w sumie Neymar chyba też nawet nie ma stu dziesięciu, więc y, nie jest aż tak źle. No i co, Son, fantastyczna karta, to akurat nie ma co mówić, żadnych tutaj nie mogę się do niczego przyczepić. No i ewentualnie jeszcze Kimmich mógł być takim zawodnikiem, który nie jest wybitny, aczkolwiek patrzę na jego statystyki i wydaje się być trochę nawet lepszy od Kimmich, od Modricia, więc tutaj ciężko szukać słabych kart, ale jak już mieliście wybrać jakąś rezerwę, jak już macie tego choice pointa, to wątpię, że ktokolwiek albo mało kto weźmie sobie właśnie Lukasa Paquetę, Lukę Modricia albo Kimmicha, chyba że naprawdę koniecznie potrzebujecie zawodników na tę pozycję, ale tak to nie wiem, no właśnie Son, Cancelo, yy, Koulibaly, Ben Yedder, Ruben Dias, Rafael Leao, to są karty znacznie bardziej pożądane i bardziej hype'owe, po prostu lepsze, więc tak wygląda oczywiście z mojej strony review yy, Ultimate Tots, napiszcie, co wy o tym sądzicie i na końcu oczywiście jeszcze zamkniemy ten odcinek yy, standardowym meczykiem tradycyjnym V S Attack. No więc dobra, więc trafiamy na Liverpoolczyka, trochę ma lepsze szanse ode mnie, ale liczę na to, że w przeciwieństwie do ostatniego odcinka, mimo wszystko, mimo tych gorszych szans uda się wygrać, bo naprawdę tutaj yy, to nie stanowi aż takiej różnicy i jestem w stanie po prostu wam teraz yy, yy, ten meczek wygrać i pokazać wam, mam nadzieję, yy, fantastyczne umiejętności yy, Neymara, aczkolwiek denerwuje mnie w tej grze nadal to, że Jedynym trikiem takim naprawdę, który, yy, który tutaj yy, mogą wykonać tylko zawodnicy z pięcioma sztuczkami, yy, gwiazdkami sztuczek, to jest Rainbow Flare, czyli ten Flare Rainbow, wiecie, ten, który jest dostępny w sklepie za gemy i niestety on jest wykonywany z takim opóźnieniem, że po prostu jest przez to nieskuteczny. I teraz, no Neymar nie trafia, moi drodzy, w tym przypadku akurat nie chcę wam pokazać tego skilla, bo po prostu yy, z wielką prawdopodobieństwem, z dużym prawdopodobieństwem yy, stracę przez to piłkę. Sadio Mane, bramka na trzy do trzech, więc wyrównujemy. Mam nadzieję, że uda się tutaj chociaż nie przegrać. To jest takie absolutne minimum, jakie chcę z tego meczu wynieść. I zobaczymy, czy się uda, więc na razie jest remis. Uwaga. Sadio Mane, Sadio Mane, uderzamy teraz z drugiej linii. Broni to bramkarz, niespodziewanie, że bramkarz cokolwiek broni. Kurczę, muszę sprawdzić po odcinku, czy tam po meczu po prostu, kto jest na bramce. Chyba że teraz mi się zaraz imię wyświetli, ale chyba na razie nie, więc jest pięć do trzech. Seedorf, nie zawiedź mnie teraz tym podaniem, jest ok. Sadio Mane, bramka na sześć do siedmiu, gościu nadal strzela, napieprza te bramki jak szalony. Teraz jest Steven Gerrard siedem do ośmiu. Lecimy dalej. Sadio Mane, Sadio Mane, Sadio Mane, jakoś się przedarł i kurczę, takie opóźnienie, no nie mogę, miałem się nie denerwować już, ale jest y, ciężko. Neymar, Neymar bramka na osiem do dziewięciu. Ech, proszę, Gerrard. Mane, jest bramka na dziewięć do dziesięciu. Czy jest jeszcze, no myślę, że dwie bramki jeszcze jesteśmy w stanie strzelić. Yy, to może ewentualnie starczyć na remis, musimy uderzać z daleka. Jest Neymar, jeszcze jest ostatnia szansa. Yy, czy jeszcze da nam sędzia grać, ale gość zdobył już dwunastą bramkę, więc Mane najwyżej może jeszcze strzelić bramkę na jedenaście do dwunastu, więc niestety ledwo co jedna szansa była tam do wykorzystania, której nie wykorzystaliśmy. Jest to tam jedna z tych y, dziewięciu ciemnozielonych szans, jak to wam mogę teraz y, tak powiedzieć, określić. No cóż, niestety, jedenaście do dwunastu nie jest jakaś hańba, że przegraliśmy z gościem, który miał lepsze szanse, ale na pewno dało się lepiej, dało się ten mecz minimum zremisować. No trudno, moi drodzy, w każdym razie napiszcie waszą opinię na temat eventu utots, w kogo wylecicie, w kogo wyciśniecie. Mój wielki cel to jest, ym, to jest Marquinhos, a jak nie Marquinhos, to myślę, że pójdę sobie w jakiegoś C B K, jakiegoś środkowego obrońcy, będzie to albo Koulibaly, albo Ruben Dias, tego jeszcze nie wiem, ale na pewno na, na tej pozycji najbardziej potrzebuję fantastycznego piłkarza, więc trzymajcie się, moi drodzy, i widzimy się za tydzień. Yo!